Witam Was, moi drodzy, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Zaczynamy nowy rok, nowe cele, nowe postanowienia, nowe w ogóle wszystko. Także mamy kolejne trzysta sześćdziesiąt pięć dni, już my trochę mniej pewnie, bo jesteśmy w połowie stycznia. No i pytanie, jak tam Wasze postanowienia noworoczne albo cele? Teraz w ogóle coś nowego mamy, nie, nie mamy tylko bycie, e, that girl, nie mamy tylko glow upów, ale mamy też rebranding na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Czy te nowe nazwy pozwolą nam na lepsze postanowienia? Zobaczymy. Natomiast ja się bardzo cieszę, że widzimy się przed ekranami. Bardzo brakowało mi mojego głosu i wrócił, dlatego jestem. Ta przerwa była spowodowana po prostu tym, że straciłam głos i zdrowie. Ale już wracam do Was i mam nadzieję, że co niedzielę o osiemnastej będzie nowy film na kanale. Na socialach takich jak Instagram, który Wam tutaj podlinkuję, lub, e, TikTok też możecie mnie znaleźć, więc zachęcam do obserwacji, komentarzy, lajkowania, bo to pomaga mi w ogóle w rozwoju mojego kanału. A ja bym chciała z Wami podsumować dzisiaj stary rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Gdzieś tutaj pojawi się moja vision board, którą stworzyłam w tamtym roku, więc na pewno sobie podsumujemy, co się spełniło, co się nie spełniło, co nam się udało zrobić, a czego nie. Może poprę to zdjęciami, mam trochę czasu do niedzieli, więc myślę, że jakoś to ogarnę. A po prawej stronie pokażę Wam vision board na nowy rok, yy, bo już ją stworzyłam, no i przedstawię cele też na nowy. Zacznijmy więc od podsumowania zeszłego roku. Słuchajcie, zeszły rok był dobry. Bardzo się cieszę, że mogę to powiedzieć. Nikt nam nie umarł, wszyscy byliśmy cali, nikt nie chodził tfu tfu w gipsie. Fajny rok, naprawdę bardzo dużo się działo, dużo było wyjazdów, dużo niespodzianek, takich naprawdę miłych sytuacji. Dawno nie miałam takiego roku, żeby nic faktycznie się nie wydarzyło i miejmy nadzieję, że ten dwa tysiące dwudziesty szósty będzie jeszcze lepszy i naprawdę mam nadzieję, że Wasz rok zeszły i obecny będzie wspaniały, że zrobicie wszystko, czego oczekujecie, że ten rok będzie jednym z lepszych roków w Waszym życiu, że zdobędziecie coś fajnego, że spełnią Wam się wszystkie cele z Waszej listy celów i z Vision Boarda tak samo. Ja, y, kiedyś nie wierzyłam, ale zaczęłam od dwa tysiące dwudziestego trzeciego robić ten Vision Board i naprawdę dużo rzeczy mi się sprawdza. Wiadomo, że nie wszystko i nie zawsze, ale znaczna większość, że tak powiem, no fajnie, bardzo się cieszę z tego powodu i muszę Wam powiedzieć, że też widzę, że taka wizualizacja bardzo mi pomaga. I pytanie teraz, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnio na wszelakiego rodzaju portalach mamy nowe, nowe słowo pod kątem glow-upu, nowego roku i tej nagonki całej na nowy rok, nowa ja, czyli rebranding całego swojego ciała, swojego mindsetu i tak dalej. Miejmy nadzieję, że wielu osobom to pomoże, ale najważniejsze jest to, żeby być konsekwentnym, żeby była dyscyplina i żebyśmy działali, bo samo zrobienie vision boardu no niestety nie zadziała i jeżeli sobie porozpisujemy nasz rebranding, a nie będziemy go wcielać w życie, no to i tak będziemy dalej w tym samym miejscu. Najważniejszy jest krok do przodu. Moi drodzy, pokażmy ten vision board raz jeszcze z zeszłego roku i jeżeli chodzi o biel zębów, bo tam widzę pod kątem biel zębów, e, To się udało, zęby wybieliłam już jakiś czas temu, staram się o nie dbać, pracuję też jako higienistka stomatologiczna w gabinecie, więc myślę, że temat zębów i wybielań oraz zdrowia jamy ustnej i higieny jamy ustnej nie jest mi obcy. Jeżeli chodzi o nagrywanie, to zdecydowanie w drugiej połowie roku nagrywałam o wiele więcej niż w tej pierwszej, natomiast z regularnością było tak sobie. Jeżeli chodzi o naukę, to tak, nauczyłam się, zdałam egzaminy właśnie na tej higienistce i to z dosyć wysokim wynikiem, więc możemy podpiąć od razu parę obrazków typu zdanie szkoły i nauka, bo to się udało. Jeżeli chodzi o em, takie rzeczy na scenie, zumbowo, to też to było w szczególności na początku roku, trochę pod koniec. Oczywiście Lilusia też tam na zdjęciu się pojawiła, więc jak najbardziej słychać ją po mojej prawicy. I y, dumnie sobie rośnie, dobrze się ma, teraz ma kobiece dni, więc jest trochę marudna, ale to nic. O co chodzi z dalszymi rzeczami? Y, jest zdjęcie z dwoma dłońmi, y, z pierścionkiem zaręczynowym i oczywiście się udało to, słuchajcie, spełnić. Dokładnie drugiego lutego zostałam narzeczoną i w tym roku bierzemy ślub, także na pewno na kanale pojawi się seria z przygotowaniami do wesela, z przygotowaniami w ogóle całymi ślubnymi, także mam nadzieję, że będzie fajnie i że pójdzie wszystko gładko, także jestem narzeczoną od niecałego roku, a za niecałe osiem miesięcy biorę ślub. Także życzcie mi powodzenia, bo jak na razie mam dużo nerwów z tym związanych, bo nie mogę znaleźć odpowiedniej ilości zaproszeń, a mamy dosyć ciekawą kolorystykę wesela, znaczy ciekawą. Czerń i złoto, więc taka bardziej klasyka, niespotykane dosyć, natomiast who knows, zobaczymy, co z tego w ogóle wyjdzie. Moi drodzy, kolejne rzeczy, no to dużo było oczywiście takich scenicznych rzeczy. Dużo spotkań z przyjaciółmi, z bliskimi, dużo spędzaliśmy czasu właśnie na wyjściach, na wyjazdach. Było naprawdę przepięknie i cudownie. Hajs był na jednym z tych zdjęć z Vision Boardu. Wy go widzicie tu, ja go mam przed sobą, żeby gdzieś tam o tym nie zapomnieć. I słuchajcie, hajs w tym roku się trzymał. Raz lepiej, raz gorzej. Zrobiliśmy remont, zrobiliśmy nowe mieszkanie, także te klucze, które tam są, e, wyremontowaliśmy, już mieszkamy od listopada, także ja się bardzo cieszę, bo naprawdę bardzo dużo rzeczy mogę połączyć. Byłam też na sesji zdjęciowej, yy, na której w sumie miałam trzy odbitki i widzicie, widzieliście jedną na Instagramie. I na sesji zdjęciowej również się pojawiłam, więc niespodziewane. Na wakacje w tym roku nie udało nam się pojechać, no z racji na to, że robiliśmy ten remont, no ale wiadomo, coś trzeba odpuścić, żeby coś mogło iść do przodu. No w tym roku chcemy polecieć na podróż poślubną. Jak z tego wyjdzie i co to wyjdzie, zobaczymy. Natomiast były drinki, były imprezy, było po prostu wspaniale. Była siłownia, były zajęcia fitness, które prowadzę. Naprawdę ten rok, muszę powiedzieć, że był bardzo dobry i mam nadzieję, że ten dwa tysiące dwudziesty szósty będzie jeszcze lepszy.
No, czy może być lepszy jeszcze jakiś rok poza tym, który mam własne wesele? Chyba nie, ale naprawdę bardzo się cieszę, że to wszystko było tak, a nie inaczej. A teraz przejdźmy sprawnie do rebrandingu na nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Moi drodzy, ten rok, mam nadzieję, mam na, co do niego dużo oczekiwania i też bardzo dużo wyzwań, jeżeli chodzi o mnie samą. Zacznie się zaraz e, scenicznie, bo i na zumbowej scenie będziemy występować. Dużo przygotowań mamy do wesela, mamy podróż poślubną do zaplanowania. E, chcę uczyć się też takiego troszeczkę odpuszczania pewnych rzeczy. Natomiast wiadomo, dyscyplina i tak dalej jak najbardziej zostaje, ale odpuszczanie pewnych rzeczy, wpuszczanie jednym uchem, wypuszczenie drugich. Ja jestem osobą, która wszystkim się przejmuje, wszystko bierze do siebie, staram się gdzieś tak wszystko analizować. W tym roku chciałabym, aby było tego dużo mniej. No i oczywiście, żeby pieniążki też trzymały się w kieszeniach przy nas i żeby tych pieniędzy było całkiem sporo. Całkiem sporo też ich potrzebujemy, więc drogi wszechświecie, wysłuchaj nas, mamy wesele do zrobienia i podróż poślubną. Moi drodzy, chciałabym tylko na początku tego nowego roku dać Wam taką, takie wsparcie, żeby udało Wam się wszystko zrealizować, żebyście też wyznaczyli sobie takie dosyć realne cele. Wiadomo, że te nierealne też trzeba sobie spisać, ale żebyście nie czuli się winni z tego powodu, jeżeli nie uda Wam się ich zrealizować, no bo przecież każdy z nas ma prawo do tego, żeby marzyć, żeby osiągać więcej i żeby chcieć więcej od życia. Jak najbardziej to jakby nie jest nic kompletnie złego, ale pamiętajcie o tym, że nie zawsze wszystko uda Wam się zrealizować. Niech te cele, przynajmniej te, które chcielibyście, aby w przyszłym roku można było z dumą o nich opowiadać, niech one będą mierzalne, niech one będą realne i takie nawet w miarę proste do wykonania. Nie wiem, może ktoś chciałby napisać książkę, dostać się na studia. To są takie rzeczy, które rzeczywiście da się ogarnąć. Słuchajcie, może chcielibyście zacząć nagrywać na YouTubie. Zacznijcie, nic Wam to nie szkodzi. Ewentualnie ktoś Was zjedzie w internecie, no i co? Zjedzie Was ktoś, o kim nie macie nawet pojęcia, a bliscy pewnie Wam pomogą i będą Was wspierać, także nie bójcie się niczego i bawcie się dobrze, to jest Wasze życie. Więc zróbcie ten rebranding, zróbcie bycie, zróbcie glow up, bądźcie tą that girl, zróbcie to w taki sposób, żebyście Wy ze sobą czuli się po prostu dobrze. Ale też pamiętajcie o tym, że to, co jest w internecie, czasami jest przekoloryzowane i trochę takie robione aesthetic, żeby było, wiecie, że jest ładnie, idealnie. Mój dzień nie zawsze tak wygląda. Najczęściej widać to podczas vlogmasów, że nie zawsze jestem pomalowana, że wstaję raz tak, raz tak. Nie wszystkie dni są takie same i nie każdy dzień jest idealny, natomiast każdy dzień jest wyjątkowy na swój sposób i każdą rzecz, którą robimy, to przybliża nas już do swojego celu i do tego, żeby być O krok bliżej do tej lepszej wersji, do której zawsze wszyscy dążą. Potem w marcu o tym zapominamy, przypominamy sobie to w grudniu, kurde, potem mamy wyrzuty sumienia, ale ja uważam, że przede wszystkim mamy wszystko robić dla siebie i pod siebie, żeby to wszystko dopasować. Osoba, która wstaje o piątej rano, może nie być tak wydajna o godzinie dwudziestej na przykład, ale też może być tak, że osoba, która wstaje o piętnastej, miała całonocny dyżur, więc nie mierzmy wszystkich jakby swoją miarą. Każdy niech mierzy sam siebie i niech wyznacza takie cele, żeby dla niego było wygodnie. Także pamiętajcie, że to bycie that girl, że rebranding, glow up, to wszystko ma sens, jeżeli to po pierwsze wcielamy w życie, po drugie, jeżeli jest to cel dostosowany do nas własnej, do naszej własnej osoby i jest on indywidualny do nas. I pamiętajcie, żeby nie gonić za trendami i żeby nie gonić za innymi, bo każdy rozwija się inaczej w swoim tempie i to jest jakby okej, jakby to powiedział Damian Tkaczuk.
Mam nadzieję, że nie przekręciłam nazwiska.
Więc jeżeli chodzi na vision board na ten rok, to przede wszystkim chcę dobielić zęby. E, no bo przed weselem wiadomo, żeby one były takie białe, śliczne i że trzeba o nie dbać, wyleczyć to, co mam wyleczyć, żeby już zamknąć temat leczenia moich zębów i tych wszystkich rzeczy. Fajnie byłoby też zamknąć tą diastemę, diastemę, którą mam, ale no bez przesady, jeszcze mnie nie stać na ortodontę, zobaczymy. Może sobie uzbieram. To się nie pali, mój Kuba mnie pokochał z diastemą, więc na weselu zobaczymy, co będzie, sama jeszcze nie wiem. Jeżeli chodzi o zumbę i zumbowe rozwijanie się, no to przede wszystkim to występowanie na scenie, nowe układy, nowe szkolenia. Chciałabym się oczywiście bardziej szkolić w tym moim hobby, no i być lepsza i rozwijać się. Przede wszystkim mam tam zdjęcie mojej zumbowej paczki, moich najbliższych osób, mam zdjęcie z moim narzeczonym, więc oczywiście chciałabym rozwijać te relacje dalej, żeby je pogłębiać, żeby one były jak najlepsze, jak najpiękniejsze. Mamy też zdjęcie z Panieńskim, ponieważ Panieński też trzeba byłoby trochę ogarnąć. Chciałabym przygotować fajne rzeczy, żeby było super, żeby były piękne zdjęcia, żeby była piękna pamiątka. Chciałabym wrócić na lekcję tańca, na lekcję tańca też idziemy w związku z pierwszym tańcem, ale tak prywatnie chciałabym wrócić do tańca, no bo lubię to robić, sprawia mi to frajdę i w sumie dlaczego by nie. Jeżeli chodzi o wesele, to bardzo bym chciała, żeby to wszystko wyszło tak jak należy, więc moim największym celem na rok dwa tysiące dwudziesty szósty jest zorganizowanie wesela i nie dostania do głowy w międzyczasie. Oczywiście pieniążki, no bo one się zawsze przydadzą, pomagają w takich głębszych realizacjach i też staramy się chodzić do tej pracy, zarabiać na to, polecieć na tą podróż poślubną. Chciałabym w końcu zdać te zasrane prawo jazdy, bo męczy już mnie ten temat pytania w ten sposób, ale jakoś nie mogę się przemóc. Przede wszystkim regularne treningi i siłownia, trochę nauki, e, no i cóż mogę Wam więcej powiedzieć, reszta wyjdzie w praniu. Przede wszystkim chciałabym bardziej zadbać o siebie, o swoje zdrowie, o to, żeby już nie chorować w tym roku, to jest też mój jeden z głównych celów, być po prostu zdrowa.
I chciałabym, nie wiem, trzymać wagę taką, jaką powinnam mieć, jeść zdrowie, nie tylko fast foody i czekoladki wiecznie, wiadomo, w okresie świątecznym było też tego więcej. Ale ja myślę, że wiecie, za każdym razem są te filmy pij szklankę wody, biegaj, rób to, rób tamto i tak dalej. Ja myślę, że w tym roku chciałabym się skupić na tym po prostu, żeby być zdrowa, żyć zdrowo i lepiej się odżywiać, żeby zorganizować wesele, polecieć na podróż poślubną, żeby dalej pielęgnować te relacje, które mam, bo to są tacy najbliżsi w moim życiu ludzie, których nie chciałabym stracić i którzy robią mój dzień lepszym i sprawiają, że życie w ogóle jest jakieś takie bardziej kolorowe i piękniejsze. I mam wrażenie, że w tamtym roku płakałam o wiele mniej niż w zeszłych latach i chciałabym, aby tak zostało, żebym była bardziej szczęśliwa. Przede wszystkim chciałabym też trochę się pouczyć, zgłębiać tą wiedzę, rozwijać się. Także głównymi celami na ten rok to są przede wszystkim wesele panieński, podróż poślubna, rozwijanie swoich celów, swoich pasji, no i dążenie do bycia tą najlepszą wersją siebie, ale po mojemu. Także nie idąc za żadnymi trendami, raczej zrobić to wszystko tak, żebym ja czuła się z tym po prostu dobrze. I Wam życzę tego samego. Będzie dużo fajnego kontentu, będą przygotowania do wesela, będą przygotowania panieńskiego, e, będzie podróż poślubna, będą vlogi, będzie naprawdę wiele fajnych tematów, które możemy poruszyć. Jeżeli macie ochotę coś zobaczyć na moim kanale e, i macie ochotę, żebym poruszyła jakikolwiek fajny temat, to oczywiście dajcie mi o tym znać w komentarzu. Ja postaram się to przygotować i oczywiście dla Was zrobić. Ale jest dużo fajnych rzeczy, może ktoś z Was się zainspiruje. Vlogi, przygotowania, wszelakiego rodzaju inne filmy też się pojawią. Vlogmasy standardowo jak co roku, więc myślę, że będzie co oglądać i widzimy się w każdą niedzielę o godzinie osiemnastej. Ja Wam życzę wspaniałego dnia, wieczoru lub poranka i do zobaczenia. Mua, cześć!